Hej, hej.
So here we are, ready to go race and Friday.
Przed nami wyścig. Ostatni w sezonie. Myślę, że nie będzie łatwo.
Mate, I really got the taste for that champagne last time out.
Dla mnie, w sensie, że tu strasznie ciężko się jedzie po tym torze dla mnie.
Let's see if we can keep that momentum up and bring another bottle home.
Ustawień to chyba nie będę zmieniał, bo i tak ciężko mi było wybrać nawet takie pasujące. Widzę, że jesteśmy na szesnastym, więc dużo kierowców też ma kary. Bo chyba byłem finalnie dwudziesty. No, czyli jak oni też jadą na lepszym sprzęcie, to
Okay, so everything looks good on the power unit cycles, so let's concentrate on bringing tyres and brakes up to temperature.
dlatego też byli tacy szybsi.
Copy.
Chociaż ja nie mam też jakiegoś super gorszego.
Confirmed. We're sat in sixteenth right now.
No ale to były minimalne różnice.
Piastri's ahead of you. Gasly's behind you. Pit window opens in twelve laps time. twelve laps. twenty-nine laps to go.
Ale Alpine za nami, oni zazwyczaj są gdzieś tam z przodu.
sixteenth. We got P sixteen. Okay, Piastri just ahead. Push hard, push hard. Gasly's behind you. Pit window opens in twelve laps time. twelve laps. twenty-nine laps to go.
Ups, panie Bottas. <laughs>
Superb parking there, mate. Let's make sure we get the edge on the surrounding drivers as the lights go out.
No i lecimy. Ostatni wyścig. Ale mieli dobry start.
Start was okay.
Oj.
Now, are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please.
Tak ładnie tam pojechałem, ale widać oni nie chcieli mnie puścić. Do, do tego momentu przejdźmy.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Jeszcze raz. No, nie jestem za dobry. Toyota. O, to już mają te nowe.
P seventeen now. I've got P seventeen, Piastri ahead, Gasly behind. Pit window opens in twelve laps time, twelve laps, twenty-nine laps to go.
Chyba finalnie jestem podobnie jak byłem, nie? Albo spadłem jedną pozycję.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Ups.
Watch out for understeer in the wake of the car ahead. Try to get past as quickly as you can. Push, push. You're in P seventeen, P seventeen. Piastri's ahead of you. They're on fresh mediums. Gasly's behind you. They're on fresh mediums. You've got eleven laps until your pit window opens. Okay, twenty-eight laps to go.
No jej. Coś mi się psuje kierownica, nie mogę upshiftu wrzucać.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Boże. Ups. Bez sensu w ogóle. Taką słabą wybrałem tą linię wyścigową tam. Żeby go wyprzedzić, to właśnie taką powinien wybrać jak teraz. O, nie będę miał D R S-u. O, był jakiś kontakt tam z przodu. O, nie wierzę, w ogóle czwarte kółko już chyba wykorzystałem z osiem przewinięć. Nie wiem. W ogóle jest niestabilny ten samochód. Jak jeszcze pięć zrobię, to chyba już nie będę przewijał. Bo to nie będzie sensu, <laughs> żeby jeździć cały wyścig. No coś jest nie tak z tym ustawieniem.
Że ten, że ten tył cały czas tak e, ucieka tutaj.
Virtual safety car deployed.
Może za dużo gazu też dodaję, nie wiem. Wypchnąłem go na zakręcie.
Good job. Nice overtake.
Mhm, teraz on mnie wypchnął. O nie, źle przewinąłem. Do momentu poślizgu.
Are you all right? Engine off, engine off.
Nie, nie wiem, jeszcze spróbuję, ale... <laughs> O, kierownica prawie ręce złamała. O, była przekręcona. Ale strasznie się ślizgam, no. Kierownica mi nie działa. A shifty mi nie <laughs> działają. Coś jest nie tak. Klikam, klikam, nic. No teraz podwójny był, ale raz kliknąłem. Pewnie to słychać. Z mikrofonu też. Aha, dobra. Widzę, że wszystko się psuje. No nie, nie, nie.
Naprawdę chciałem dobrze skończyć ten sezon, ale wydaje mi się, że będę musiał zaraz się poddać, bo naprawdę nie da się jeździć. Z tymi upshiftami to tam trochę się przyzwyczaiłem, że od czasu do czasu, ale... Ależ ruch. No zobaczmy, jakoś jadę teraz niby. Ojej.
Okay, gap to the car ahead, two point nine seconds.
Ojej, znowu. O, ten tył bardzo się zużywał mnie. Tu. Chyba za bardzo cisnę na zakrętach może. Strasznie mi się ślizga też, to pewnie jest problem.
Ojej. Nawet Porsche od nas odjeżdża.
Come on, you can win that place back.
Ojej.
Okay, be aware, the grip levels are gonna start falling away soon.
O. Jest złe na pewno to ustawienie, bo jak mam tył czterdzieści procent zużycia, a przód paręnaście, to jest na pewno złe. I to nie ma sensu jechać ten wyścig, jak będę yy, cały czas się ślizgał, bo to tylko dojadę do końca i tak nic nie jestem w stanie osiągnąć tu. Trochę mi się kierownica teraz już naprawiła, widzę, bo już tak nie ma aż tylu tych upshiftów złych, ale...
No ale to <laughs> cały czas wpadam w poślizg. Każdy zakręt. Dobra. Chyba nie ma sensu. A nie, bo musiałbym się rozbić, tak?
Damage to your front wing, damage to your front wing. Suggest we box to change it. Okay, caution, caution. Virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive delta on your dash. Okay, we've got a full course caution. The safety car's out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty. Slow down, maintain positive delta. Okay, we've been informed due to... Well, what happened? Let me know you're okay.
No może nie jest to najlepsze zakończenie, jakie bym chciał, ale pff, naprawdę myślę, że, że, że nie ma w ogóle sensu jeździć. Bo strasznie słabo. Coś, coś, coś jest nie tak z ustawieniem. Coś jest nie tak ze wszystkim tutaj. Też z kierownicą.
Oscar Piastri, take a bow.
Ale naprawdę
What a performance.
e, jakby ta część do mnie nie przemówiła.
And look.
Grałem od dwa tysiące osiemnastki, dziewiętnastki nie grałem chyba tylko. I
So let's celebrate the end of the season, but I know a lot of you will be very sad out there thinking, what are you gonna do without Formula One?
Porsche był trzeci.
Don't worry, folks, it'll be back before you know it.
Dobra, nie wiem jak tu się, jak to się stało, ale okej.
We'll see you next year.
To było dziwne. <laughs> Jak Porsche trzeci? To ma piętnaście punktów teraz? Jakaś dziwna symulacja. No dobra, możemy zrobić sobie takie podsumowanie sezonu, bo dużo tu nie wyszło i bardzo ciężko mi się grało w tę grę.
Morning, boss. This week's income from the sponsors has cleared, and we're making good profit against our running costs.
I nie wiem, czy mi się chce inwestować w sprzęt, aby grać w, w kolejne, e, więc zobaczmy sobie, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o tabelę, no ja pięćdziesiąt sześć punktów. Jakoś tam jak dobrze mi szło, czasem jak dużo grałem, bo ostatnio to prawie w ogóle, to, to nawet nieźle tam szło, jakaś początek, połowa sezonu. E, no Porsche do, bardzo słabo jeździł. Później trochę się to zmieniło. Mm. No i mamy siódme miejsce w konstruktorach. To, że Porsche był trzeci, to nie wiem, jak to jest możliwe. Wydaje mi się, że to jakaś dziwna symulacja tutaj była. Chociaż ja w Katarze byłem trzeci, no ale...
No i tak naprawdę to tyle. Dwa nieukończone, Monza i to ostatnie, ale to, to Abu Zabi to było straszne. Um, przeciętne pole startowe trzynaście, pozycja też. W sumie w klasyfikacji to kierowców jestem jedenasty, blisko Ocona. Mm. No blisko Alpine, gdyby drugi kierowca może coś tam zdobył, chociaż Alpine dobrze tam jeździło w trakcie sezonu. Na pewno jeżeli chodzi o badania, to no myślę, że trzeba badać wszystko oprócz wytrzymałości w pierwszym sezonie. Szczególnie to, co mamy tam jakieś bonusy rozwinięte. No ale widzicie, ja tu też gdzieś tak na końcu zawsze byłem, chociaż te różnice nie są jakby tutaj duże. No i jak czułem się dobrze na torze, to miałem super wyniki, a jak czułem się źle na torze, no to byłem ostatni praktycznie. Więc tu naprawdę jest y, ciężko, jeżeli chodzi o, dla mnie przynajmniej jest ciężko, jeżeli chodzi o, o tą grę i powtarzalność na pięćdziesiąt procent wyścigu, bo też się dużo opony jakby zużywałem i z kółka na kółko trzeba bardzo szybko się dostosować, bo jest zupełnie inna ta przyczepność. No jeżeli chodzi o rozwój zespołu, no to tak naprawdę kto co chce rozwijać, tutaj nie ma jakiejś e, super metody. Ja co zawsze robię, to było generowanie zasobów, wszedłem, bo to było jakby najtańsze mm, ze wszystkich w tej specyfikacji, no i o to chodzi po prostu, żeby jak najszybciej nasz bolid tutaj e, rozwinąć, a potem dopiero można te inne elementy po kolei e, rozwijać. Mm, no i to chyba tyle. Mm, szczerze mówiąc, no te, tej część zapamiętam chyba najgorzej. Najbardziej chyba mi się podobało F jeden dwa tysiące dwadzieścia. Y, tam mi szło naprawdę dobrze, w osiemnastce też mi szło dobrze. Może też nie grałem na sto siedem poziomie trudności wtedy, bo jeszcze nie byłem taki dobry, ale bardziej to czułem, a teraz to tak widzę, że więcej to te, trochę styl jazdy się zmieni, więcej walczę z tym autem niż jeżdżę, przynajmniej ja, ale ja nie gram aż tak dużo, żeby, żeby tutaj być jakimś prograczem. Dajcie znać, co wy myślicie. No, ja kończę serię, kończę grę. Em, na pewno fajnie niektóre wyścigi, szczególnie Katar, e, będę wspominał, ale nie wiem, czy się zdecyduję na kolejną część, bo też widziałem, że z roku na rok tak naprawdę właśnie od dwa tysiące dwudziestego roku te kolejne części już tak spadała, e, sprzedaż. E, myślę, że skupię się na F jeden Manager, e, no i tam będziemy kontynuować naszą karierę. Także dzięki za tę przygodę. E, Dawajcie znać w komentarzach, co wy myślicie i jakie gry byście chcieli oczywiście widzieć w przyszłości na kanale. A już za tydzień widzimy się na premierze Cyberpunka, także do zobaczenia.